Słuchajcie, mordy, ja jestem w pracy, pracuję sobie teraz w tej chwili, więc pokrótce wam wyjaśnię, o co mi chodzi z tą całą akcją, w której firma kurierska skorzystała z wiralu naszego marki GM2L. Jest to z mojego punktu widzenia po prostu niesmaczne, bo po pierwsze firma mogła się skontaktować i jakby w ogóle zobaczyć, czy ja jako artysta chcę w jakikolwiek sposób być kojarzony z nimi. A po drugie, bardziej mi się wydaje, że fajne by to było z waszej strony, jakbyście zaproponowali jakieś pieniądze i obopólna korzyść była, a nie, że po prostu sobie po cwaniacku i hachmęcicie i staracie stworzyć jakąś reklamę na cudzych wiralach. Tyle w temacie. Pozdrawiam moich fanów serdecznie, zgłaszajcie, komentujcie ich i ciśnijcie. Teraz do sedna sprawy. Jakbyście się zastanawiali, dlaczego za granicą artystów stać na fajne auta, na fajne zegarki, fajne ciucha, w Polsce ich nie ma. Właśnie między innymi dlatego, bo duże firmy, korporacje zdały sobie z tego sprawę, że moc tkwi w nas, artystach, jeśli chodzi o reklamę dla nich i traktują nas poważnie. A nie to, co tutaj, że ktoś sobie prześmieszki, chichy przywłaszcza dobra i myśli, że to jest fajne. Nie tędy droga, kochani. Jak chcesz zarobić pieniądze, daj też innemu zarobić. Podziel się z tym, co ty zarabiasz. Jak chcesz korzystać z czegoś, co ktoś ma, a ty byś chciał. Nie kradnij tego po prostu.